Tak, to jest to miejsce, gdzie strzelałem z wiatrówki Hatsan w zimie. Zobaczcie, jak tu zarosło. Słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dawno nie było unboxingu na kanale i oto właśnie widzicie, z tej firmy mamy dzisiaj unboxing. Pewnie po tytule już domyślacie się, co jest w środku. Zaraz Wam tylko powiem, do czego ta luneta jest mi potrzebna. Ale to Wam zaraz wszystko opowiem. Zobaczcie, jesteśmy w tym miejscu, gdzie kiedyś strzelaliśmy tutaj w zimie z wiatrówki Hatsan. Zobaczcie, jak to wszystko zarosło. Tutaj praktycznie jest tak zielono, że nie widać do tego miejsca, gdzie strzelaliśmy. A jeżeli chodzi o wiatrówkę Hatsan, to też niestety zmieniła ona właściciela. Zmieniła miejsce też luneta, która była jakby razem z tym Hatsanem. Pozdrawiam w tej chwili nowego właściciela tej wiatrówki. Wiatrówka bardzo fajna i bardzo mile ją wspominam, jednakże jak sami pamiętacie z tego filmu, była ona dla mnie zbyt ciężka do takiego strzelania gdzieś tam, prawda, w terenie. Postanowiłem zmienić i kupić coś innego. To jeszcze na razie wam dzisiaj nie powiem, jaka to będzie wiatrówka. Będzie to wiatrówka trochę tańsza i takie budżetowe PCP, ale powiem wam, bardzo, bardzo się fajnie to zapowiada jak na razie. A dzisiaj pokażę wam lunetę, którą już kupiłem do tego właśnie karabinka. I słuchajcie, otwieramy. Zobaczcie, tu nic nie jest. Wszystko jest zapakowane oryginalnie. Ja sam jeszcze tego nie widziałem, tej lunety. No tak jak widzicie, ładnie obłożone folią bąbelkową. Więcej nic nie mamy. Na razie rzucę to tutaj. Słuchajcie, i tak, folia bąbelkowa. No mam przecież nóż, mogę sobie pomóc. Zobaczcie, pada deszcz. Trochę nie za bardzo jest pora jakby na takie rzeczy. Szybki unboxing, żebyście po prostu zobaczyli tak samo jak ja, co to jest za luneta. Oczywiście do tej lunety zamówiłem też montaż i powiem Wam, że troszkę pomyliłem się z tym montażem, bo miałem zawsze lunety na 30 mm, Średnica tubusu. I od razu wziąłem tak, prawda, prosto z automatu Hawka na 30 mm, a okazuje się, że ta luneta, jak później ją kupiłem, ma tubus o grubości 1 cal, czyli to jest około 25 tam milimetrów. Zobaczcie, nazwa firmy Bushnell, tak to się czyta. Ja to jestem z tego angielskiego taki średni, powiem Wam. Bushnell Legend. Jest to luneta właśnie o bardzo... O, tutaj mamy już jakąś, widzę, instrukcję, czy jakąś... Tak, instrukcja lunety. Jakoś samo wypadła tutaj bez otwierania. No ale mamy tutaj plombę, możecie zobaczyć. Tutaj jest zaplombowana, czyli niby nie była otwierana. No załóżmy, że nie była. Tu z tej strony widać, że była, bo prawda, jest plomba troszeczkę zniszczona. No nic, zobaczymy w środku, jak to wygląda. Powiem Wam, nie lubię takich rozpakowywanych rzeczy gdzieś tam, prawda. No może to nie było otwierane. Nie lubię takich rozpakowywanych rzeczy gdzieś tam ze zwrotów, bo czasami różnie to bywa. Roztwórzmy to tak normalnie. Także widzicie, jest instrukcja włożona w języku polskim, chyba po to. Ten montaż oczywiście ja wymieniam. Zamówiłem już drugi, nawet go mam już praktycznie odebrany ze sobą, to Wam jeszcze później pokażę, jak wygląda ten montaż na 1 cal i to troszeczkę z innej firmy. Także słuchajcie, zależało mi na tym, czegoż nie mogę tego otworzyć. Zależało mi na tym, żeby luneta była jak najlżejsza. I powiem Wam, że ta luneta jest bardzo lekka, już nawet w tym pudełku czuję się, że ona jest lekka. Zobaczcie, pudełko. No troszeczkę to jest inaczej zapakowane niż Hawk. Tak wygląda ten krzyż. Krzyż się nazywa DOA Quick Ballistic. Dokładna nazwa krzyża to jest DOA QBR. Oczywiście tu jest wszystko opisane o tym krzyżu. Jest możliwość nawet przez aplikację poprawiania tutaj tego ustawiania tego krzyża. Czy to jest po prostu instrukcja, jak go ustawić, ale wiem, że coś tutaj właśnie z aplikacją, gdy się założy profil na Bushnellu, można sobie coś takiego zrobić. No i zobaczcie, tutaj mamy samą lunetę. Luneta widać, że jest nieotwierana, elegancko zapakowana w folikę. W Hawku to trochę inaczej wygląda, bo mamy takie przetłoczenie właśnie z takiej pianki i ona sobie tam spokojnie leży. Tutaj ta pianka jest, ale tylko po bokach. W ogóle dobrze, że jest. Co tu jeszcze mamy? No i tu mamy chyba tą instrukcję taką ogólną. No nie wiem, co to jest instrukcja. Jakieś informacje.
Karta gwarancyjna. Po prostu opis tej lunety taki w różnych językach. Słuchajcie, dobra, przejdźmy do samej lunety. Więcej tutaj nic nie ma. Pudełko jest takie, no, małe, tak jak sama luneta. Przestawię je na bok. Troszkę mamy mokro. I słuchajcie, już widzę, to weźmiemy też, stąd zabierzemy. Słuchajcie, nie wiem, czy mnie tutaj, czy to w ogóle dobrze widzicie. Ustawiłem gdzieś na dachu te kamery. Słuchajcie, i teraz tak, zdejmuję gumeczkę jedną. Mamy w środku szmatkę, już od razu widzę do przecierania. Ale najpierw wyjmiemy samą lunetę. Nigdy nie miałem lunety firmy Bushnell, ale powiem Wam, że czytałem o niej dużo dobrego. To jest ta szmatka i jest po prostu przekozacka. Dlaczego? Dlatego, że jest bardzo lekka, powiem Wam. No ta luneta ma tutaj jakby tą średnicę tubusu, tak jak mówiłem, 1 cal, czyli jest lżejsza, czyli lżejsza, jest węższa niż hołki, które miałem jakby i tam Wam, prawda, pokazywałem, jest nawet na unboxing na kanale tej lunety. Tutaj macie na górze jakby <laughs> odnośnik. Zobaczcie, ochrona okularu. No taka konkretna, nie gumowa, tylko taka plastikowa, tu z przyciemnieniem. Słuchajcie, luneta ma nie za wiele funkcji. Po prostu nie ma tej funkcji paralaksy. Ale powiem Wam szczerze, przy moim strzelaniu na 40, góra 50 metrów, to nie jest mi za bardzo potrzebne. Zobaczcie tutaj. Tu mamy tylko, prawda, regulację odległości powiększenia i luneta ma powiększenie od 4 do 12. Sama średnica obiektywu to jest 40 mm. Słuchajcie, możecie słyszeć tutaj odgłosy, bo stoję blisko ulicy. Jeżdżą tutaj różni panowie i się przyglądają, <laughs> co to za człowiek tutaj kręci. Spojrzę sobie przez tą lunetę, ale chyba nie z tej strony, patrzę. Też nie. Teraz czekajcie, bo mi coś tutaj słabo widać. O, teraz dobrze widać. No powiem Wam, że bardzo jasny jest obraz. Przekręcimy na najmniejsze powiększenie. Obraz jest bardzo jasny. Trzeba patrzeć na ten obraz, na to okular z pewnej odległości. Nie można tak z samego bliska, bo po prostu jak patrzymy z samego bliska, to ten obraz się nam tutaj zmienia. Także patrzymy z pewnej odległości. Ja myślę, że to jest taka mniej więcej odległość. Luneta posiada oczywiście regulację, regulowany krzyż. Tu mamy regulację lewo-prawo. Oczywiście pod tymi nakrętkami.
Prawda? Zobaczcie, tu jest cała regulacja, czyli tak górna to jest od góra-dół, a ta boczna to jest lewo-prawo, bo ja sobie wziąłem to w to tak i myślałem, że to idzie ten. Słuchajcie, luneta, no cóż o niej można powiedzieć, podobno ma jeszcze podświetlany ten krzyż. Tak przynajmniej było zaznaczone. I powiem szczerze, nie wiem, gdzie tu jest to podświetlenie. <laughs> Gdzie to się podświetla? Gdzie tu jest podświetlenie? Bushnell Legend, no powiem Wam tak, oprócz tego, że jest bardzo lekka, no to tak szału za bardzo nie robi. Widać, że też jest bardzo jakby taka jasna, to dobrze. I słuchajcie, i podobno jest też bardzo wytrzymała. Wypełniona oczywiście azotem, uszczelniona o-ringami, żeby, prawda, nam nie parowało od środka. Także no tutaj to wiadomo, standard. Luneta wbrew pozorom nie jest tania, bo wydaje się, prawda, że takie coś, no to tutaj nie wiem ile, kilkaset złotych, no tu jest prawie 1000, także za takiego tysiaka można kupić jeszcze porządną lunetę, ale powiem wam, że trochę jestem zaskoczony, że tutaj, że nie ma tego oświetlenia. Jak nie dojdę w domu, gdzie jest to oświetlenie, to jeszcze nie wiadomo, czy ta luneta po prostu nie pójdzie do zwrotu. Do tego <laughs> chowam to wszystko stąd, bo żeby to nie pozamakało. Powiem wam szczerze, nie lubię takich niespodzianek, gdzie, prawda, pisze nam, jak kupujemy, prawda, na stronie, że jest oświetlenie, że jest podświetlenie lunety, a tutaj, prawda, tego podświetlenia nie ma. No być może to podświetlenie jeszcze jest. Jeżeli jest, to wam tu napiszę na dole, bo pewnie dojdę gdzieś tam, prawda, w domu. Ale jak się go włącza, no bardzo nie jest to takie intuicyjne włączanie, od razu mogę powiedzieć, bo jeszcze czekajcie, odkręcę te wieżyczki. Tutaj to raczej na pewno nie. No to jest regulacja. Słuchajcie. Tutaj też nie, no, raczej nie widziałem wcześniej, żeby tutaj coś było. No nie, tutaj raczej na pewno nie. W okularze mówili, ale okular tutaj, no oczywiście wykręca się, ale do pewnego momentu dalej już nie idzie. Także no nie ma możliwości jakby dalszej. Także tutaj podświetlenie. No, bardzo ładnie to widać, jak się od pewnego momentu, jak się, prawda, ustawi ją. Krzyż jest bardzo wyraźny i taki ładny. Powiem wam. Oczywiście tu sobie można jeszcze wyregulować ostrość tego krzyża.
Ale na pewno nie jest ona z podświetleniem. No dobrze, słuchajcie, zobaczcie ją jeszcze dokładnie. Ja Wam jeszcze ją sfilmuję tak z bliska, żebyście zobaczyli. Wezmę kamerę. Tak wygląda ta luneta. Bushnell. Tutaj, prawda, logo. Powiem Wam, że jest bardzo leciutka i to no już za to samo warto zapłacić. Tutaj właśnie widzicie tą regulację. Nie wiem, czy się uda nagrać Wam, jak z tego krzyża widać. Może się uda. Czekajcie. Trzeba w odpowiednim miejscu. O! Może to coś zobaczycie. W pewnym odpowiednim miejscu. Wystarczy. O, i tu macie krzyż i widok. Słuchajcie, no dobra. Kończę na dzisiaj. Luneta chyba nawet ze mną zostanie, bo nawet jakby nie miała tego podświetlenia, to powiem szczerze, no podoba mi się to, że jest taka wyraźna i że tak dobrze i jest taka lekka. Do mojego nowego karabinka będzie akurat, bo chciałem, żeby on, prawda, nie przekraczał tych 3,5 kilo i jest szansa, że z tą lunetą osiągnę ten cel. Zapraszam Was w takim razie na następny odcinek. Już dzisiaj Wam nie będę pokazywał tego montażu, który kupiłem. Ten montaż Wam pokażę z karabinkiem, jak karabinek będę, prawda, prezentował. I wtedy Wam pokażę. Czekajcie, ja to poskładam. Załóżmy tą ochronę okularu. Oczywiście luneta jest wodoodporna. Ma tam taką klasę odporności. Tu Wam też napiszę, bo już tak dokładnie nie pamiętam. IPV coś tam, coś tam, 7 chyba. Ale do końca nie jestem przekonany, także Wam to napiszę. I słuchajcie, samo przestrzelenie lunety i montaż postaram się Wam nagrać oczywiście oddzielny film. Słuchajcie, niedługo na kanale będzie także rozpakowanie tej mojej nowej wiatrówki, także śledźcie kanał, subskrybujcie, żebyście nie przegapili. Ta wiatrówka praktycznie już do mnie dojechała. Pokażę Wam również montaż do tej lunety i zobaczymy, jak postaram się też Wam nagrać taki filmik, który pokaże, w jaki sposób zamontować taką lunetę na karabinku nowym, a później zrobimy od razu przestrzelenie, zrobimy testy i będziemy porównywać ten właśnie nowy karabinek, oczywiście z HW100. Słuchajcie, macie filmik właśnie z tego strzelania z HW100. Zrobimy podobne strzelanie tym nowym moim karabinkiem, ale to dopiero jak on przyjdzie i będziecie wiedzieli już, jaki to karabinek. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Kończymy w tą pogodę. Jest deszczowo, nieładnie. Mamy połowę maja, już dobrze za połową maja, a zobaczcie, jaka pogoda. Na motocyklu nie mogę jeździć, także przynajmniej sobie może trochę postrzelamy z wiatrówki. Zapraszam Was na następny odcinek. Trzymajcie się. Cześć!